Cześć, hej, witajcie, cześć, czołem, z tej strony ja i już nowym mikrofonem, a więc mam nadzieję, że mnie sto razy lepiej słychać, chociaż teraz może być słychać dosłownie wszystko, czyli uderzanie klawiatury, muszę się jeszcze nauczyć go dobrze ustawiać. E, o, na przykład teraz e, właśnie sobie włączyłem podsłuch, no dobrze, nie będę szpanował. W każdym razie gdzie byliśmy? Byliśmy tutaj w tej dziwnej wiosce. Kurczę, ale śnieg w Minecraft. Jest jakiś kanion, myślę, że... Oj. Oh man. Nie no, koksa nie zliżę. Dźwięki z Minecrafta są dalej za głośne, moim zdaniem. No ale cóż, poradzimy. Music and sound, dajmy na trzynaście. Czemu to się tak... A, no tak, bo to single player. No dobrze, zobaczymy, jak Creepera sklepiemy. Oj. O, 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 jest pomysł. Oj. Dawaj, Archer. Ja nie mogę! Przepraszam. Aj, karamba, gdzie to było? Okej, tu są te nasze dziwne te. Ale przypał. Gram na gammie, wiem, przepraszam, ale grałem trochę survival. Przez co... Survival, co ja gadam. Straszne mam drop F P S-ów, nie wiem dlaczego. Będę musiał to ogarnąć. A, już wiem dlaczego. Mam włączone parę niepotrzebnych aplikacji w tle, ale szczerze mówiąc, nie widzę, że mi ścinało. No ale tak czy inaczej. Co to ma znaczyć? Ale to była przypołowa akcja. Ej, to ładne jest tam. Podoba mi się. Podoba mi się, nie powiem, że nie. I tak ludzkie oko widzi tylko sześćdziesiąt F P S ów, więc nie będę narzekał. A nagrywanie mam sześćdziesiąt, więc jest dobrze. Zapewne przez ten deszcz mam lagi, chociaż komputer mam dobry. Chociaż na pewno jeżeli w jakimkolwiek stopniu dostanę jakiś hajs z YouTube'a, chociaż to wątpię, to na pewno na milion procent kupię lepszy procesor, bo ten już jest za słaby. No i kartę graficzną, bo reszta jest naprawdę dobra. Ale tutaj dżuki są. Kurczę. E, kolega mi powiedział, pozdrawiam Bartka, że teraz trzeba szukać domków villagerów ogólnie e, wszędzie. Mm, skrzy-, skrzynek. Fuck. Skrzynek, bo że mogą być wszędzie teraz, więc sprawdzam nie tylko u Kowala, którego i tak nie odwiedziłem. Jestem głupi. Aha, dobra. Współczuję ci, villagerze, proszę, wyjdź. Okej, mamy ziemniaczka. Na pewno chleb nie truje. Dobra.
Nie wiem, co się dzieje, po prostu jadłem i... No, prawym kliknąłem, tu nie ma. Nie wiem, od której... We... Tutaj nic nie ma, dobra. Muszę wrócić koniecznie po mojej temy. A, przepraszam was, źle mnie było słychać. A teraz mnie będzie słychać dobrze. Po prostu źle się patrzałem. No i teraz co zrobić? Dobra, zejdę z górą. E, powinno by mieć słychać teraz jeszcze lepiej. Czekam na pop filtr ogólnie, który będę miał... O, w niedalekiej przyszłości bynajmniej. O, trochę gaina zmniejszę. O, tak mnie powinno być słychać jeszcze lepiej. Mm. Chciałem nagrać... No... Aaa! Chciałem nagrać opening tego mikrofonu, ale e, uznałem, że to głupie i tak, może kolejnej rzeczy, jak będę coś zamawiał do komputera, nagram. O! Enderman. Dobra. To już niedaleko są moje itemki. Gdzieś w tamtym Grande Canyone. Oj, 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 tu się kopałem. Kopałem, raczej skakałem. Nie wiem, jaki jest cel. Muszę sobie wyznaczyć jakieś cele na odcinki, bo na razie to jest totalny spontan, to co nagrywam. Po prostu Minecraft Survival, który może być trochę nudny, ale się właśnie dowiedziałem, że jedna osoba to ogląda i powiedziała, żebym to nagrał naprawdę, więc to zrobiło mi się niezmiernie miło. Dlatego nagrywam. No kurde. Ty psie. Albo buchnij, no. Ha. Easy. W sensie... A, to było głupie, nieważne. Przydałoby mi się drewno, wiem, ale... Ja mam tam swoje itemki, po które już lecę. Dobra. Mm. O, królik. To jest chyba najmniejsze, najmniejsza rzecz w całym Minecrafcie. Oglądałem ostatnio jakiś film u znanych youtuberów. Okej. Okej. Tam sypłem, dobra. Sypłem. Sypnąłem. Nie, nie wiem jak się mówi, nie chcę się wkopywać. W każdym bądź razie. Okej. Muszę koniecznie koksa znaleźć. Tutaj koksa gdzieś miałem. A żal koksa, proszę. O, mam koksa. A już go chciałem lizać, szczerze mówiąc, jak miałem to jedno H P. Ale szkoda koksa na to, proszę was. Przecież z koksem to można... Ho, ho, i jeszcze trochę. Dobra, pójdźmy dalej w świat. Myślę, że wybuduję bazę w tych górach. Tak. Tak, koniecznie. Nikt nie napisał, jaką mam wybudować bazę, więc ja decyduję. Mieliście na to cały odcinek. Teraz sobie pogrifuję te góry trochę, żeby były trochę brzydsze, bo to za ładna lokacja jak na mój domek. Ale no cóż, ten odcinek, nie wiem ile będzie trwał. W ogóle hold, aha, muszę, to będzie tak cały czas pokazane, że zniszcz drzewo? Nie wiem, o co z tym chodzi, ale dobra. Mamy węgiel. Węgiel potrzebny surowiec, jakby nie patrzeć. Nie powiem, że nie.
Pyk, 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 myk, fik, cyk. Gitara. Szósty level mamy. Nie wiem, ile procent levela się traci na na tym. E, przy śmierci. E, dobra. Ale tego jakoś zbytnio nie skrifowaliśmy. Oh, fucking shit. Ha! I kto jest teraz? Czy on zrobił trzysta sześćdziesiąt? A no tak, to trzeba czekać teraz przed uderzeniem. Nie wiem, to głupie, zawsze się nawalało. Łatwo. On zaczął spieprzać ode mnie, dziwne. Ale co poradzi. A więc cóż, zaczniemy budowę mojego domu. O, ale ładna ta góra, man. Piękna jest, naprawdę mi się podoba. Gdzie by zacząć budowę? To mi się strasznie podoba. Między tym może coś zbudujemy. Tak. Jakie mam bloki? Nie mam prawie żadnych bloków, więc zacznijmy od ścięcia drewna. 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 Ścięcie drewna jest dobrym rozwiązaniem. Przepraszam, że znowu się oddaliłem od mikrofonu, ale muszę o tym myśleć. Więc mam taki e, próg. Próg mikrofonu. E, przepraszam, że się jąkam, ale muszę do tego przywyknąć. E, taki próg, jak to bardzo jestem oddalony, jeżeli jestem bardziej oddalony niż właśnie ten próg, to może mi słychać gorzej, może trochę lepiej, może trochę gorzej, nie wiem. W każdym razie czekam na pop filtr, który ma do mnie przyjść od dwunastego kwietnia. Od dwudziestego, nie, dwudziestego drugiego kwietnia ma przyjść. Wiem, że to dużo, ale nie chciałem dużo płacić, bo na pewnej stronie, nie będę mówił jakiej, był dziesięć razy droższy po prostu i no cóż, a sobie siekierkę zrobimy. Mm, był dziesięć razy droższy i to się najnormalniej w świecie nie opłacało. Eee, dlatego wolę trochę poczekać na niego. Mam nadzieję, że przebolejecie. Nie no, na pewno przebolejecie. Prawda, Bartek? Hech. A tylko w sumie mało kto mnie ogląda, ale pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam Omegę, jeżeli to ogląda, w co wątpię. Bartka, Maxa, całą ekipę, z którą niedługo... Ekipę, może nie, to jest słabe stwierdzenie. No ogólnie moich ziomeczków, z którymi gram. Mam nadzieję, że coś niedługo z wami nagram. No niedługo, zapewne skończy się na tym, że będziemy jutro nagrywać, więc... Trzymam kciuki. W każdym razie dzisiaj jest bardzo ładna pogoda. Pozdrawiam wszystkich, którzy wychodzą z domu. Ciebie też, Przemek, mimo że nie wychodzisz. I jeśli do tego <laughs> momentu dotrwasz. W każdym razie, jeżeli ktoś ma pomysł, jaką muzykę bym mógł dodać do tego filmu, to proszę was bardzo. Słaby ten let's play, wiem, ale podoba mi się ta lokacja. Nie wiem, jak to zbudować, nie wiem. Ale myślę, że zacznę od zrobienia małej i... Kurczę, nie trafiłem. Po prostu zrobię troszeczkę drabinek. Eee, ho. Tak, dobrze.
Mamy dziewięć drabin. Żeby tutaj się jakoś dostawać za każdym razem. I na pewno musimy tu skraftować łóżko. To jest blisko wioski, więc uważam to za dobre miejsce. Dobra, na tej wysokości zbudujemy. Okej. Tak, w ten sposób. Ogólnie całą tą górę mam zamiar zagospodarować. I ta seria będzie trwała do zabicia Ender Dragona, więc w moim wypadku z pół roku. Nigdy nie przeszedłem całego Minecrafta z single player, tak mi się wydaje. Chociaż pewności nie mam, ale... Oj, ten... Ja mam autoskok? Mam? To... Czy ja mam... Nie wiem, mam jakieś problemy z tym skakaniem, przepraszam was bardzo. Nie wiem, o co z tym chodzi, szczerze mówiąc. Niby, niby to ogarnąłem już, ale jednak nie. A tam, a tam. Ale się z łapką będę się z tym pieprzył. Nie mam łopaty? Nie mam. Strasznie mi spacja jest czuła, nie wiem dlaczego. Przepraszam was za to. Moi kochani widzowie, których jest już dziewięćdziesiąt siedem. Innymi słowy za około, mam nadzieję, jak najkrócej, czyli tydzień, może dwa. Będzie was sto. Okrągła liczba. Myślę nad jakimś specjalem. Zacznę nagrywać Lola na specjal. <laughs> Chociaż i tak to bym zrobił zaraz. W każdym bądź razie koniecznie muszę nagrać Lola, bo lubię tę grę. Bardzo. Mimo że nie jestem jakiś super. Ale e, mam dobrego supporta i mogę jakąś śmieszną grę nagrać. Na pewno się wam spodoba. A! Gram na gamie, no faktycznie muszę podświetlić coś tutaj. Co ja robię? Gitara. A, mam za mało drewna, żeby... Co? Tu są... Widzicie to? O mój Boże. E, nie wiem, czy to widzicie, ale znowu się przybliżę do mikrofonu, wiem, że jest różnica. Napiszcie mi... Dobrze, napiszcie mi jeden, dwa lub trzy, a więc to jest jeden. Nie, to jest jeden. To jest strasznie blisko, przepraszam, jeżeli był przester. To jest dwa, a to jest trzy, więc wybierzcie. Ale będę teraz tak jak teraz mówił tak, raz, dwa, trzy, trochę tak, trochę tak, trochę siak. Nie, nie chcę niszczyć tego drzewa, szkoda mi go. Mam moczkę kostną? O kurczę, to mało powiedziane, że... Oj, misklik. Aj, karamba. Pyk. Pyk. No i gitara. Po prostu muszę skrzynkę zrobić u góry, taras jakiś. Takie tam szmery, bajery. Wiecie, o co chodzi. Mordeczki. Mły. Tak, myślę, że ten odcinek będzie trwał, dopóki e, nie zrobię tej platformy u góry takiej. Się platformy albo czegoś w tym stylu.
Bo mi się to podoba osobiście. Bardzo mi się to podoba. Już F P S y mi się ogarnęły, tak? Tak. Mam max na sto ustawiony, bo i tak więcej ludzkie oko nie widzi. Hech. Taki memik. Nie, naprawdę mam max sto ustawione chyba. Nie wiem, czemu mam tak mało. Zawsze mam więcej. No dobrze, to się ogarnie. A, no tak, przecież mam odpalonego Steama w tle. Nieważne. Okej, tak i zrobię tu schody zaraz. Więc oczywiście zapraszam was do polubienia tego filmu, żebym... Nie, no i tak będzie osiem lajków, jak zawsze, kurczę, łatwo. Stała widownia. Nie mam zamiaru tego niszczyć, tylko zrobimy tak o. Okej. To jest misklik. Okej. Nie wyobrażałbym sobie tego domku bez tarasu. Tu u góry muszę zrobić crafting koniecznie. W tym domku to jeszcze nie jest domek. To jest dopiero jakieś coś. A więc gdzie mogę walnąć piecyk? A, dobra, zniszczymy tutaj te dwa. Oj kurczę, to był przypał. Będzie to głupio z tej strony wyglądać. No dobrze, przepali się kobla. Najnormalniej w świecie. I tam się dobuduje, żeby to głupio nie wyglądało. Dobrze, muszę teraz sobie przypomnieć, jak się robiło. Tak. Mm. Jak się robiło, moi drodzy. To jest to, to nie, to nie to. Tak, też nie. Mm. Może tak? Tak, dobra. I trzy, trzy, dobra, po cztery. Powinno być ok. Mm. No i nie jest ok. Będę musiał to robić. Chociaż idealnie. Gitara się ma. Ile tego kobla? Trzy tylko kobla miałem, naprawdę? A, dobra, dam jeszcze to. Niech będzie. Mm, tutaj będziemy musieli dać zwykłe drewno. Jest, urosło. Kurczę, muszę tu wodę wylać koniecznie. Szkoda, że jej nie mam. Jeżeli macie jakiekolwiek pomysły, co mogę tu stworzyć w tym świecie, dajcie znać. Z miłą chęcią e, się zapoznam z waszymi propozycjami, bo to w sumie dla mnie ważne. Comuni- community i tak dalej. Że tak to ujmę, to podstawa w sumie YouTube'a. Od zawsze <laughs> chciałem być YouTuberem. Kto wie, ten wie. Kto wie, ten wie. No, wszyscy wiedzą w sumie, oni znają. No, nie wszyscy. Się domyślają. Ja zawsze od małego już próbowałem. Kiedy ja próbowałem już na YouTubie zaistnieć? Ajajaj. Dawno. I nieprawda. Nie no, prawda. No, mam nadzieję. Dobra, gites. To zetniemy tylko to.
Pyk. Dobra. Pyk, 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 pyk. Słabo, że to są koblowe tutaj na dole, te, no ogólnie, że to jest cobblestone. Oj, oj. Ruszałem coś na biurku i prawie spadłem. Beka. Beka. E, jeżeli ktoś wie, o co chodzi, że no beka X D. E, faktycznie. E, no co tak. I otworzyłem już serwer Minecraft, na którym na razie nikt nie gra. Ale miejmy nadzieję, że to się zmieni, ponieważ na początku lagował, ale wbiłem parę dni później, w sensie parę dni, wystarczyło parę godzin i już się ogarnął w pełni, więc będzie na nim grane. Jeżeli jakiś widz by chciał, to zapraszam bardzo serdecznie na ten serwer. Podam I P, jeżeli ktokolwiek poprosi, bez większego problemu, co żaden <laughs> konkurs nie musi być, bo i tak nie ma z was za dużo. Aczkolwiek ktoś się znajdzie. Aczkolwiek bądź co bądź. Niech się dzieje wola nieba. E, no to tak, jutro mam egzaminy. Co to jest? A, co? Ale faza. Ale sztos. Nie wiedziałem, że tak można. Air... Co? Od kiedy takie rzeczy się dzieją? To to wiem. Nie wiedziałem, że można wiaderko lawy przypalić. To to wiem. Ja nie mogę. No cóż, kochani. To na tyle w tym odcinku. Kolejny odcinek. Nie wiem kiedy. Najprawdopodobniej zaraz. W sensie zaraz. Dwa dni później. Mam nadzieję to wypuścić jak najwcześniej. No i cóż, trzymajcie się. Cześć. Sub, like, i t p, i t d i inne żulenie o lajki, jak to na YouTubie potrzebne. Cześć. Czołem.